Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii poradników do programu Cinema 4D, bądź jak to woli Cinema 4D. W tej serii poradników postaram się Wam przybliżyć podstawowe funkcje tego programu. Postaram się to zrobić jak najbardziej przystępnie, żebyście wszystko zrozumieli. No i myślę, że możemy zaczynać pierwszy odcinek. Więc otwierając program, pracujemy na wersji Cinema 4D R13 Studio. Każdy może korzystać z jakiej wersji chce, nowszej lub starszej. Ogólnie to, co będziemy dziś robić w tym odcinku i w następnych, jest we wszystkich wersjach, i starszych, i nowszych. No może nie aż tak starych jak R5, ale R12, R11, R10 spokojnie mogą też być. Jak będzie coś, co jest tylko w R13 i nowszych, to powiem. No więc zaczynamy. Co jest tutaj, jak otworzymy program, co dostajemy? No więc jak widzicie, tutaj mamy ekran, w którym widzimy to, co właśnie robimy. To, nad czym pracujemy. To tutaj jest, na tym ekranie. Tutaj mamy menu standardowe, jak w większości programów. Tutaj mamy ikonki różnych funkcji, o których zaraz powiem. Tutaj też. Tutaj jest obszar tworzenia i edytowania materiałów, czyli tekstur na obiekty. Tutaj mamy timeline, naszą oś czasu, na której będziemy zanimować nasze obiekty. Tutaj to okienko to jest przeglądarka albo przeglądarka tego, co mamy na dyskach i możemy to wtedy dociepywać do naszego projektu, albo przeglądarka naszych obiektów, które mamy dodane, możemy dzięki temu wybierać, przełączać się między różnymi obiektami, które tutaj mamy. A tutaj jest okienko, w którym zawsze się wyświetlają ustawienia danego obiektu, danego efektu i tak dalej. No więc myślę, że możemy jechać dalej. Pracujemy na layoutie teraz początkowym. Ja się przełączę na standard. Dobrze, już dopasowywujemy. Standard a początkowy się mało czym różni, ale jednak się różni, więc pracujemy na standardowym. Język na razie mamy polski, potem się przełączymy na angielski. Tylko w pierwszym odcinku włączyłem polski, ponieważ chcę Wam lepiej te funkcje jakoś wytłumaczyć. No i co tu mamy? Zajmiemy się na razie tymi trzema. Plik, edycja, utwórz. Tymi się będziemy zajmować później w następnych odcinkach. No i w pliku jest to, co zawsze w pliku. Można utworzyć nowy projekt, otworzyć istniejący, zapisać jako, eksportować pliki do różnych innych formatów, oprócz projektu tego programu, czyli na przykład do 3DS-a albo OBJ. Można zakończyć pracę programu, no, zamknąć projekt, no to co zawsze. W edycji też jest to co zawsze, cofnij, powtórz, wytnij, kopiuj, wklej.
Wybierając wszystko, damy klawisz wybierz wszystko, to wybierze nam wszystkie obiekty te tutaj. Analogicznie jest odznacz wszystko, no i wybierz dzieci, to wybiera dzieci. No. Ustawienia projektu to jest to, co mamy tutaj. Jeśli na przykład weźmiemy teraz, wejdziemy w menu utwórz, tutaj można tworzyć różne obiekty. Tutaj właściwie to się tak, no, powiedzmy, że obiekty. No i stwórzmy sobie sześcian standardowo. No i teraz widać, że nam tu uciekło to okno z ustawień projektu, więc jak będziemy chcieli powrócić, to tutaj w edycji mamy ustawienia projektu. No i wtedy nam się to pojawia. No i co możemy tutaj ustawić? Skalę projektu, domyślnie jest 1 cm. Klatki na sekundę, czyli ile klatek będzie na timeline'ie na sekundę, to jest ważne przy animacji. Ja zawsze ustawiam 24 lub 30, bo uważam, że mniej niż 24 to jest za mało płynne, a 30 czasami to jest za dużo, bo zawsze jednak te 6 klatek na sekundę się oszczędza. No i minimalny czas to jest to co tu, czyli odkąd zaczynamy nasz projekt. Domyślnie od 0 zerowej sekundy. Tego się raczej zwykle nie zmienia. Chyba że potem w trakcie do renderingu, żeby czas podglądu zmienić. Maksymalny czas to jest tutaj. Tu maksymalny czas, czyli to samo co tutaj, czyli jak to zmienimy na na przykład 5 sekund, no to widzimy, że nam się to zwiększyło, mamy więcej klatek. A to jest minimalny i maksymalny czas podglądu, czyli no, to jest podgląd. Tak możemy to przesuwać i wtedy widzimy na podglądzie więcej lub mniej klatek. Tu możemy zmniejszać, wtedy widzimy więcej lub mniej, a tak widzimy takie lub mniejsze, o mniejszej liczbie lub większej, źle powiedziałem wtedy. No i tu szczegółowość 100% zawsze zostawiam. Rendering LOD w edytorze. To sprawia, że o ile się nie mylę, że dalsze obiekty na dalekim planie tracą na szczegółowości, bo i tak jak zajmują kilka pikseli, to i tak to nie ma większego znaczenia, a to trochę skróca wtedy rendering, skraca rendering. No i tu są, tutaj niżej mamy czy używać animacji, czyli tego, co zaanimujemy, generatorów i systemów ruchu, no to oczywiste, system ruchu to jest, to się zajmiemy nim w innym odcinku. On sprawia, że postać się porusza, sama nie musimy animować chodu. Deformery to są tutaj, też się nimi zajmiemy w następnym odcinku. Teraz tylko podstawy, w tym odcinku podstawy interfejsu. Domyślny kolor obiektów, czyli po prostu to, jaki ma kolor obiekt, który się pojawia. Jak zmienimy na 80% szarości, to już jest inny. A tam zostawiam taki, bo i tak zawsze się nakłada jakąś teksturę, więc to tam większego znaczenia nie ma.
No i przycinanie widoku. No to chodzi o to, że... Kurczę, nie widać całej listy, ale to sobie rozwiniecie. Chodzi o to, że tak jakby horyzont robić. Jak damy miniaturowe, to widzicie, nie widzimy. Jak wysuniemy tam sześcian trochę dalej, no to widać, że... Znaczy, no właśnie, nie widać go. No więc ja tego raczej nie zmieniam, zostawiamy na średnim. No i profil kolorów zawsze na sRGB. No i teraz dalej. Jak się poruszać po tym ekranie? No bo teraz na razie to przesunąłem sześcian, więc wiele nie zrobiliśmy. Tu są takie cztery ikonki. Ta służy do przesuwania tak, w prawo, w lewo, góra, dół. Co zresztą widać. Ta oddala i przybliża. Po prostu naciskamy i ruszamy myszką w górę, w dół, lewo, prawo. W tym przypadku w górę, w dół. Znaczy w lewo, w prawo też działa. No a to jest rotacja, jak się łatwo domyślić. Jak ruszymy myszką, tak nam się obraz okręci. No a to jest zmiana między widokami. Możemy to też osiągnąć, klikając kółko od myszy. No i tu mamy perspektywę, czyli wiadomo co. Tu jest widok górny, czyli wszystko widzimy z góry. Wtedy możemy się poruszać tylko tylko przesuwaniem w prawo, lewo, góra, dół i przybliżaniem. To już jak widać nie działa, co jest chyba jasne, bo to działa tylko w perspektywie. No i z prawej i z przodu to jest analogicznie. Tak więc wiecie już, jak się po tym poruszać. I teraz myślę, że <clears throat> możemy przejść do tego, co tutaj mamy. Tutaj to jest no cofnij, cofnij i powtórz, no każdy wie, o co chodzi. Tutaj jest zaznaczenie wyboru. Wybieranie, czyli po prostu wybieramy obiekt. Jak mamy na przykład, utworzymy sobie drugi sześcian, obok niego, przesuniemy go troszkę, przesuwamy na tych strzałkach, co jest chyba oczywiste. No to wybieramy, jak mamy to narzędzie, to możemy sobie wybierać między nimi. Możemy je zmienić, przytrzymując klawisz myszy na nim, wysunie nam się lista. I możemy wybierać między dynamicznym, prostokątnym, dowolnym i wielobocznym. Ja zawsze korzystam z dynamicznego lub prostokątnego. Prostokątny sprawia, że sobie rysujemy obszar, który chcemy zaznaczyć. Sobie zarysujemy na jeden sześcian, to będzie 1, zarysujemy na 2, będą 2. Wybór dowolny. On sprawia, że rysujemy sobie kształt, który chcemy, w obrębie którego ma być zaznaczenie. Czyli zrobimy tu, to tylko ten się zaznaczy. No a wieloboczny to jest to samo co rysowanie kształtu, tylko że wtedy rysujemy kanciasty kształt.
No, łącz się. Ja pozostanę przy dynamicznym. Tutaj to jest oczywiście narzędzie przesuwania. Jak widzicie, teraz mamy wybrane dwa sześciany, więc ja wybiorę jeden. To jest narzędzie przesuwania, czyli te strzałeczki. Przesuwamy góra, dół, lewo, prawo w osiach X, Y, Z. Co jest chyba proste. Tu mamy narzędzie skalowania. Dzięki niemu możemy powiększać, pomniejszać sześcian w danych osiach. Teraz mamy akurat powiększenie tego sześcianu, no, równomierne. Potem to zmienimy. No i tutaj jest obracanie. To chyba każdy wie, o co w tym chodzi. Możemy albo wybierać sobie osie, po których będziemy obracać, albo kliknąć tu obok i będziemy sobie obracać jak chcemy. Dobra. Tutaj możemy sobie zmienić, to jest nieważne, tu możemy sobie zmienić globalny lub lokalny układ współrzędnych. Jak dla mnie to mało, mało to nie zmienia. Jedyne co to, jak widzicie, jak teraz obrócimy tą kostkę, niezależnie jak ją obrócimy, niezależnie jak ją pogibamy, to i tak ta zielona strzałka będzie w górę. A jakbyśmy zmienili na lokalny, to widzicie, razem z obrotem kuli ona się obraca. Jest to czasami przydatne, bo obracamy tą kulkę, obracamy jakiś obiekt, obracamy i nie chcemy, żeby strzałki się razem z tym obracały. Bo na przykład nie chce nam się potem tego tak wiecie, obrócicie kamerę i potem nie chce wam się jeździć nią tak schodkami po skosie, tylko wolicie tak po prostu normalnie, prosto, więc wtedy używacie globalnego i nic się nie zmienia, nie? No, tutaj te trzy to są rendering, dotyczące renderingu. Tutaj nam to renderuje tutaj do tego okna. Czyli akurat to, co widzimy, się nam wyrenderuje. Tu jest, żeby wyjść z tego renderu, można kliknąć gdziekolwiek. Tu, tu, gdziekolwiek. Tutaj mamy rendering do okna. To już sprawia, że renderuje nam się tak na serio, że zapisze się to w pliku na pulpicie na przykład, albo w dokumentach, czy gdzie tam chcemy. Jeśli przytrzymamy, to także się wysuną się opcje. Albo renderuj do okna podglądu, tak jak jest teraz, albo podgląd możemy otworzyć, dodać do kolejki renderingu. Tu mamy interaktywny obszar renderingu. To jest fajna rzecz. Możemy sobie ustawić, co mamy renderować, co ma nam renderować. I będziemy mieli na bieżąco renderowane. Jak wprowadzimy jakąś zmianę, tu tą strzałeczką możemy ustawiać jakość. Nie jest to jakość powalająca, ale wszystko widzimy, nie? Zostawimy na pół, żeby się szybko renderowało i teraz widzimy. Przesuniemy ten sześcian i od razu mamy wyrenderowane na nowo. Czasami jest to przydatne, czasami nie. Wyłączę go. A tu mamy ustawienia renderingu.
Szczegółowymi ustawieniami renderingu zajmiemy się kiedy indziej. Wiecie tylko, że to tu jest. Ale nimi zajmiemy się w innym odcinku, kiedy powiem także o efektach tutaj wszystkich. Opowiem o nich, co każdy robi. No więc na razie zostawimy to w spokoju. Tutaj możemy także tworzyć obiekty, przytrzymując klawisz na tym. Tutaj możemy rysować linie odręczne, krzywe, beziera, łuki, tekst, wpisać prostokąty, no co tam chcemy. Tu mamy nurbsy. Nurbsy też wyjaśnię w innym odcinku, bo z nimi też trochę roboty jest. Trochę wyjaśnienia, więc na razie je zostawimy. To też wyjaśnię w innym odcinku. Tu mamy deformery. Jak widzicie, jest ich masa. I też jak już się powtarzam, też je wyjaśnię w następnym odcinku, ponieważ jest ich dużo, a chcę je dokładnie wszystkie wyjaśnić. Na razie są tylko podstawy. No i tu możemy tworzyć podstawę, niebo, pierwszy plan, drugi plan. Tutaj możemy dodać sobie kamerę, kamerę cel, która działa tak, że jak ustawimy jej cel, że na przykład celem jej jest ten sześcian zaznaczony tutaj, to ona będzie się cały czas na niego gapiła. Niezależnie jak ją przesuniemy, to ona zawsze będzie się na niego gapiła. Jest to bardzo przydatne czasami. No i kamera stereo do kręcenia filmów w trójwymiarze. Dzisiaj nie używałem, tak myślę, że tak na tym to działa. No i tu możemy dodać różne światła. Światłami też zajmiemy się kiedy indziej. Myślę, że w następnym odcinku albo w jeszcze następnym. No i zobaczymy. Tutaj ten przycisk tworzy obiekt możliwy do edycji. Możemy też nacisnąć klawisz C na klawiaturze. I teraz możemy ten sześcian dowolnie edytować. Oczywiście jeszcze najpierw, zanim wam pokażę, o co chodzi z tym, to trochę się pobawimy tu, w tym okienku, ponieważ musimy trochę pozmieniać w tym sześcianie. Jak widzicie, zawsze jest zakładka podstawowa. No tu możemy zmienić nazwę, możemy ją też zmienić dwukrotnie klikając tu, ale to chyba nie ma znaczenia większego. Warstwę zostawiamy, widok w edytorze i renderze. Tu jak damy wyłączony lub włączony, to albo tu w edytorze nie będzie tego sześcianu widać, albo nie będzie go widać w końcowym renderingu, który tutaj jest, nie? O którym już mówiłem. Jest to czasami bardzo przydatne, bo ustawimy sześcian jako coś, jako obiekt, który ma być naśladowany przez jakiś inny obiekt i sześcian wyłączymy jego widoczność w renderze, chociaż tamten drugi obiekt będzie go naśladował, będzie efekt fajny, ale tego sześcianu nie będzie widać. No czasami to bardzo się przydaje. Tu możemy ustawić kolor, ale raczej to robimy. Możemy ustawić tu, to jest takie prymitywne kolory, takie podstawowe, a tu możemy potem tak zateksturować. No i załączony, wyłączony, no chyba każdy wie, o co w tym chodzi.
No i tu jeszcze możemy to ustawiać, czy jest załączony, czy wyłączony. I tutaj dwie kropki też. To jest kropka odpowiadająca za widok w edytorze, że taka bez, no, siwa, to jest po prostu domyślnie. Domyślnie, czyli tak jak na przykład jego rodzic ma. Jeśli wsadzimy ten sześcian pod ten sześcian, to będzie wtedy dzieckiem tego sześcianu. Jeśli przesuniemy ten sześcian, to tamten przesunie się razem z nim, bo jest jego dzieckiem i robi to, co on. Jeśli zostawimy na domyślnych te kropki, to jeśli wyłączymy ten sześcian, to ten też zniknie, bo jest domyślnie, czyli tak jak ma jego rodzic. No i tu jest zielony włączony, czerwony wyłączony, no chyba jasne. To samo jest z tą kropką drugą, która jest odpowiedzialna za widok w renderze.